Szykuje nam się robótka. Kończy się sprzęgło w Pandzie. Fiat rozebrany. Także rok się zacznie na naprawach. Zostań. Okej. I tak zaczynamy każdy wolny dzień. Od godzinnego spacerku. Gdzie te nygusy? O, tam się bawią. Zawsze przynajmniej z godzinkę tak trzeba z nimi połazić. Dzisiaj mam zamiar trochę ponagrywać, bo jak widzieliście, w Pandzie kończy się już sprzęgło, już jest na wykończeniu, a Moni Fiat jest rozkręcony cały, bo wymieniałem rozrusznik i się okazało, że ten wymieniony też nie działa, więc roboty dzisiaj dużo i tak stwierdziłem, że jest ostatni dzień roku, więc coś tam sobie ponagrywam. Może coś wyjdzie z tego. Coś tu do nas jedzie. <laughs> Poproś. Że im się chce tak za tą piłką latać. 3 plus 1, więc trzeba wziąć 4.
Dobry, smaczny, pyszny, świeża rybka, najlepsza niż w
Idziemy do roboty. Żeby wyjąć rozrusznik, trzeba półośkę całą odkręcić. Wyciągnięta, tłumik ściągnięty. Biorę trzynastkę, dziesiątkę i kładę się pod niego i odkręcamy dziada.
Mamy dziada. Trzeba najpierw odkręcić przewody. I tutaj jest jedna śruba. I tam z tyłu u góry są dwie śruby, z którymi jest największy problem. No a tu włożyłem szmatę w ten. Tu półośka przychodzi. Trochę się olej wylał, ale będę musiał nowy kupić. Kapie na łeb, także jest fajnie. Już mamy pierwszy problem, bo nie mogę tej śruby odkręcić. Jest nakrętka wyrobiona, a nasadka mi nie wchodzi, bo ma śrubę za długą. I będę się przymierzał, żeby ją upierdolić Boschem. Chociaż tak, żeby nasadka weszła. Spacerek, runda druga. Dzisiaj będziemy uczyli się nowej sztuczki. Sztuczka polega na tym, że daję komendę dotknij i Ari dotyka mojej ręki i tak jakby podąża za tą ręką, nie? Już trochę wczoraj to ćwiczyliśmy, coś tam pojął, no ale jeszcze trzeba to doszlifować. Ari, dotknij. Dotknij. Paruj. Zostań. Waruj. Przynieś. Super. Jęty dziad. Trzeba było przełożyć wszystko tutaj do drugiego, bo ten elektromagnes nie działała. Była używka zamówiona i nie działało, więc przełożyłem do starego, w którym działa.
Idę wsadzić z powrotem i koniec. Już jest 17, więc za zimno, żeby leżeć pod samochodem. Rozrusznik wsadzony. Teoretycznie działa, więc jutro trzeba skręcać dalej. Teraz się ogarnę i trzeba iść z pieskami znowuż. Po mieście też umiemy chodzić. Super. Piękna pogoda, żeby skręcać dalej. No ale trzeba to trzeba. Trochę tu burdel wczoraj zostawiłem, ale wszystko jest potrzebne. Prawie skręcone. Najgorsze jest to, że jak jest grzechotka, próbuję wkręcić śrubę, no to ona jest na tyle luźna, że ta grzechotka nie chce się cofać i koniuszkami palców tą śrubkę dokręcam. Jeszcze muszę ten uszczelniacz wymienić. Miskę olejową miałem ściągać i wymieniać uszczelkę, ale po prostu ją dokręciłem, bo były dosyć luźne śruby, więc tutaj raczej nie powinno nic już lecieć. A jak będzie leciało, to na wiosnę się wymieni. Nie chce mi się teraz leżeć, bo pada śnieg. Wyciągamy chama. O kurwa. Jeszcze z papierosem w ryju. Prawdziwy majster. Wychodź, kurwa. Kolejna pierdoła, z którą się będę bawił 3 dni. No bez młota to nie robota.
Już myślałem, że będzie po robocie, bo wsadziłem nowy uszczelniacz i okazało się, że jest za duży, ale zamówiłem dwa. Pewnie na drugą stronę jest ciutkę większy, więc jest git. Dlatego po prostu tylko trzeba wrzucić, przyklepać młotkiem i jest git. Coraz bliżej końca. Ośka wsadzona. Skręcam mocowanie od poduchy. Jeszcze wtedy tylko zostanie tłumik. I tutaj. I będziemy w domu. Wrzucamy koło. I po robocie. Teoretycznie po robocie. Tylko jeszcze trzeba zobaczyć, czy odpali. O Jezu. Odpalił. Zmienić olej silnikowy, tak. Hill holder jakiś. Działa fura. Trzeba jeszcze jazdę testową zrobić i finito. Dobra, niech sobie pochodzi z pół godzinki, się odmrozi. Najgorsze w tym wszystkim to jest to, że trzeba domyć te łapska, nie? Nie jestem ubrany w garnitur. Dzisiaj jest Sylwester. Także chciałbym wam życzyć szczęśliwego nowego roku. <laughs> Oby ten był lepszy. Narka.